Jesteśmy w ogrodzie egzotycznym w Monako.
Ogród znajduje się praktycznie na samym szczycie Monako, dlatego mamy przepiękny widok na całe miasto, na port, na kasyno, na stadion, na wszystko. No i dodatkowo znajdują się tu najróżniejsze egzotyczne gatunki roślin. Kaktusy, palmy, czyli to, co najbardziej lubimy,
Spod kasyna Monte Carlo można tutaj dojechać bez problemu linią numer 2
która wiedzie częściowo przez tor, przez tor F1, o tak.
Formuły 1. Tak, bilet kosztuje za jedną osobę 2 euro, więc nie jest to dużo, a warto naprawdę tu przyjechać.
A my sobie zaplanowaliśmy tak, że udajemy się tutaj, jako że to jest na szczycie, no i zależy od czasu i sił. Chcemy sobie schodzić w stronę miasta, no i zobaczymy, czy nam się to uda, a teraz idziemy zwiedzać ogród i chodźcie z nami. Przyszliśmy od razu pod grotę, ponieważ o każdej równej godzinie jest zejście, za chwilę będziemy schodzić, a potem pokażemy wam piękne ogrody i piękny widok.
Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Baby, something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you. Makes me check out on my phone. Ring, ring my phone again. It's you.
Co masz Państwu do powiedzenia mądrego? Ale mądrego, dobrze, że ze Stanów.
Przestań! Dobrze ja mówię, bo jakbyś ty mówił, to by w ogóle nie było szansy na zastanowienie. Że piękny widok tu mamy.
Get you out, I will never leave. It's like my love.
A tak Kuba <laughs> właśnie robi fotki.
Ej, jak chcesz mieć ładne, to to wymaga poświęceń.
To co? No to cieszę się, że się poświęcasz.
Tak.
Masz ładnego case'a z Harrym Potterem.
To twój.
No ja wiem.
To jest bardzo fajne, to jest bardzo fajne i tamto też jest bardzo fajne.
To dzięki. Dziękuję.
Ła! Ukułem się.
Gratulacje.
A jak to jadowite było?
No to umrzesz.
Matełku, nie bądź taka cwana, bo ciebie wcześniej to ukuło.
Bo ja zapomniałam, że to kuje i sobie, no. Co ja w ogóle zrobiłam?
Jak jakaś dżdżownica. Rozlazł się po skale. Beka.
Już jest po 5:00 i powoli się zbieramy. Zostaliśmy zaspokojeni pod względem
Każdy.
każdym, ale chodzi mi pod względem zobaczenia kaktusów. Widzieliśmy wszelakiego rodzaju kaktusy. Kaktusy płaskie, kaktusy grube, kaktusy wysokie, kaktusy małe. Kaktusy z kwiatami, kaktusy bez kwiatów. Przeróżne kaktusy widzieliśmy. Także na długie, długie lata myślę, że mamy dosyć kaktusów.
Czyli do jutra. Bo jutro kolejny ogród. <laughs>
Tak. Ale na długi, długi czas mamy dosyć kaktusów. Zaspokojoną ciekawość mamy.
No i też akurat tak się zdarzyło, że stąd jest chyba najlepszy widok na Monako, więc w sumie wszystko zobaczyliśmy już z góry. Czego nie uda nam się zobaczyć z dołu.
Tak, tak. I co warto jeszcze powiedzieć, na legitymacji studenckiej można wejść tutaj ze zniżką, nie?
Tak.
Ile zapłaciłaś za bilety?
Niecałe 8 euro za dwa.
No, także
Więc bardzo tanio. I tam jeszcze w pakiecie jest jaskinia i muzeum. Do muzeum nie będziemy wchodzić, bo już chcemy wracać na dół.
nie mamy już czasu, szkoda nam.
Ale no mega tanio. Jakby ktoś myślał, że Monako jest drogo, nie wszędzie.
Mam wrażenie, że w Monako jest taniej niż we Francji. Na przykład w McDonaldzie, na przykład wstępy do różnych atrakcji.
Są tańsze. Chociaż no kasyno kosztuje 17 euro. Oceanarium też kosztuje 18, więc to już jest poważna kasa, nie? Ale tak to tutaj jest dość tanio.
Tak, tak.
Dobra, wychodzimy z ogrodów i lecimy dalej na Monako.
Dobra.
No i widzimy się później.
Póki jeszcze mamy słońce.